Środowisku sztuk wizualnych, środowisku plastycznym i oczywiście tym środowisku, które jest związane z Opolem, bo tym się cały czas zajmuję i w tym roku moje wystąpienie ma taki trochę charakter, powiedziałabym, okolicznościowy, bo rok, teraz tu musi coś przeskoczyć, ale to pewnie przeskoczy, o. Rok 2024 jest rokiem jubileuszowym Opolskiego Okręgu Związku Polskich Artystów Plastyków i tak naprawdę jako taki rok był obchodzony. Chciałam Państwu troszkę powiedzieć o historii, ale może też i sporo o tych obchodach, jak one wyglądały. Ta rocznica to jest jakby dowód na to, że ZPAP Opolskie jest uprawnione do obchodzenia tej rocznicy. Taki bardzo pożółkły dokument, który znajduje się w archiwum Związku, uchwałą Plenum Zarządu Głównego w dniu 18 grudnia 1954 roku powołano oddział ZPAP w Opolu. Jest 9 lat po wojnie, artyści przyjeżdżali do Opola już od 1945 roku. Jak Państwo wiecie, Opole przed wojną znajdowało się w granicach Niemiec, a więc ta wymiana ludności w mieście sięgała 75%, więc wymienili się też artyści. No trzeba sobie uczciwie też powiedzieć, że w Opolu przed wojną w niemieckim Oppeln jakiegoś silnego środowiska nie było. I też po 1945 artyści przyjeżdżali pojedynczo. Ich było 3, 4, 5, było ich za mało, żeby stworzyć jakąkolwiek strukturę. Opole też było takim miastem budującym się od nowa, bo przed wojną była to silny ośrodek administracyjny, przed wojną stolica prowincji górnośląskiej, a w 1945 zaledwie miasto powiatowe, bo województwa opolskiego wtedy jeszcze przecież nie było. Także trzeba było aż tych 9 lat do 1954 roku, żeby paru tych artystów przyjechało, żeby zwrócić się do, jak Państwo widzicie, tutaj na tym nie ma, ale zaraz na protokole będzie, a jest tutaj, zwrócić się do Stalinogrodu, bo jest rok 54, czyli do, tak nazywały się Katowice przez kilka tylko na szczęście lat, ale w tym czasie właśnie tak. Więc zwrócić się do tego najbliższego okręgu stalinogrodzkiego z prośbą o utworzenie nawet nie samodzielnego oddziału, tylko właśnie okręgu opolskiego. Taka zgoda przychodzi i stąd te 70 lat, które minie w grudniu. Ponieważ rzecz się wydarzyła w grudniu, to pismo, które Państwu pokazałam z informacją, wyszło już w styczniu, więc zwyczaj był taki w opolskim środowisku, że te poprzednie jubileusze były obchodzone w tych latach, które się kończyły na piątkę. W tym roku postanowiono jakby powrócić do tej czwórki na końcu i dlatego to 70-lecie w tym roku.
Mamy dokumenty, mamy protokół i wiemy z tego protokołu, że naprawdę ta organizacja była bardzo, bardzo niewielka. Tam było kilka zaledwie osób. Proszę zobaczyć, i to byli bardzo różni ludzie, ludzie o nieskończonych studiach, amatorzy, takich osób, które mogły być rzeczywistymi członkami stowarzyszenia twórczego, było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Koledzy uprawnieni do głosowania. To jest cała ta, dlatego ten tytuł maleńki i bardzo młodziutki oddział, bo oddział rzeczywiście był maleńki, ale niezłomny. Tutaj na tym zdjęciu widać wszystkie osoby, które były na tym założycielskim zebraniu, tych uprawnionych do głosowania i także tych towarzyszących, i od tego czasu ta historia się toczy. Tak jak powiedziałam, maleńki, młodziutki oddział to jest taki tytuł recenzji, która się pojawiła chyba 5 lat po założeniu oddziału, kiedy Opole po raz pierwszy pokazało się w Krakowie i cała pełna treść tego zdania była: maleńki i młodziutki oddział zaprezentował się wcale dobrze. Czyli no niby taki mały, niby takich jest tam mało, są z jakiegoś dziwnego miasta, ale jednak pokazują się dobrze. I rzeczywiście to jest czas rozwoju tego stowarzyszenia. Ono obchodzi kolejne rocznice. Kiedy w 1965 roku jest obchodzona 10. rocznica Związku Polskich Artystów w Opolu, to stowarzyszenie liczy już sobie ponad 30 członków, a więc rośnie. Tak wyglądała wystawa jubileuszowa w 10. rocznicę. W 20. rocznicę, w 75 roku ma już około 60 członków, czyli jak Państwo widzicie, od tych początkowych 12, a tam nawet tych 7 tak naprawdę pełnoprawnych i 5 takich powiedzmy dodatkowych, ta liczba się mocno zmienia. 20. rocznicy też towarzyszyła wystawa taka przeglądowa. To jest akurat też dla mnie, jako dla pracownicy Galerii Sztuki Współczesnej, bardzo ciekawa dokumentacja, bo to jest pierwsza wystawa, jaka była zaprezentowana w nowej siedzibie Galerii Sztuki Współczesnej, tu gdzie do tej pory pracujemy, 50 lat temu, przy ówczesnym Placu Lenina, obecnie przy Placu Teatralnym. Pierwszą wystawą było właśnie dwudziestolecie opolskiego ZPAP. No i w tym roku 70 lat było te kole. Oczywiście tak mniej więcej co 10 lat raz obchodzono bardziej uroczyście, raz mniej. Właściwie te dwie pierwsze dziesiątki były chyba najbardziej uroczyste, później już trochę zaznaczono 50-lecie 20 lat temu, ale tak naprawdę to 70-lecie w tym roku było dość wystawne, jak twierdzą niektórzy nawet bizantyjskie, <laughs> powiedziałabym. I dlatego chciałabym Państwu tutaj pokazać, co się wydarzyło w ramach tych obchodów.
Ono mogło też takie być, dlatego że zjednoczyło się kilka instytucji, które razem przygotowały te obchody, a więc oprócz ZPAP także Muzeum Śląska Opolskiego, Galeria Sztuki Współczesnej i Archiwum Państwowe w Opolu. I jakby siłami tych czterech instytucji można było przygotować cztery wystawy, które otwarte zostały jednego dnia, równolegle opanowały właściwie całe miasto. Więc jak Państwo widzicie tutaj, to zaproszenie jest zaproszeniem, które informuje właśnie o czterech wystawach. O wystawie plenerowej w rynku, wystawa 1 w muzeum, wystawa 2 w galerii muzealnej i wystawa 3 w galerii Związku Polskich Artystów Plastyków. Tutaj widzicie Państwo prezesa aktualnego Związku Polskich Artystów Plastyków, Andrzeja Schneeweißa, w czasie otwarcia tej wystawy plenerowej, bo jednak istotne było, żeby też zaznaczyć obecność artystek i artystów w mieście, a więc wystawa plenerowa na rynku z udziałem prezydenta miasta, tam w tle Arkadiusz Wiśniewski, prezydent miasta Opola. To był taki moment, żeby pokazać, że artyści też zmieniali przez 70 lat oblicze tego miasta i oprócz takiej krótkiej historii na wystawie plenerowej bardzo mocno chcieliśmy przypomnieć pierwszego prezesa Związku Władysława Początka, osobę niezwykle zasłużoną. Ja kilka lat temu tutaj Państwu o Władysławie Początku opowiadałam jako o takim właśnie liderze budowniczym. To jest taka osoba, która wiąże się bardzo mocno z zalążkiem związku, stąd tytuł tej wystawy Na początku był początek. Bo na początku związku rzeczywiście był początek i o tym ta wystawa troszkę też miała mówić. Tak ona wyglądała i przez cały lipiec w zasadzie można ją było na rynku opolskim oglądać. Oczywiście wszystkim edycjom towarzyszyły wspaniałe torty. Ja tutaj pokazuję kulisy. Tutaj zarząd Opolskiego Związku Polskich Artystów Plastyków, który kolektywnie kroi tort, pewnie tak kolektywnie jak pracuje. Mamy tutaj w drzwiach wiceprezesa z tego zdjęcia zarządu. Możesz się pokazać jako wiceprezes, chociaż jesteś tu zupełnie nie w roli wiceprezesa <laughs> dzisiaj. Ale rzeczywiście, proszę Państwa, to jakby ten zarząd aktualny też pracował nad tymi wystawami, które zaprezentowały tą 70-letnią historię. I teraz trochę takiej refleksji, bo tak naprawdę jak pokazać 70 lat tradycji Związku Twórczego, jak pokazać prawie 300 osób, które się przez te 70 lat przewinęły przez ten związek. No oczywiście pewnie sięgając właśnie do jakichś zbiorów i do prac. I to jest wystawa ta pierwsza w muzeum, największa, która prezentowała pracę artystek i artystów już zmarłych albo częściowo tego najstarszego pokolenia, czyli tych pierwszych pionierów, którzy byli, troszkę dokumentów i jak Państwo widzicie, bardzo jakby różnorodne prace malarskie, graficzne, rzeźbiarskie, ceramiczne, czasami z bardzo ciekawymi artefaktami, jak na przykład widzicie Państwo rower na tej wystawie.
To jest bardzo ciekawy obiekt wypożyczony z Muzeum imienia Jana Dzierżona w Kluczborku. Dzięki Bogu, że muzeum jakby wzięło do swoich zbiorów ten obiekt, bo jest to fantastyczna pamiątka dotycząca mieszkającego od 1945 roku aż do śmierci w 1990 roku jednego z członków związku, Bronisława Gniazdowskiego. Bronisław Gniazdowski w pobliskim Kluczborku znalazł się w 1945 roku. Był zapalonym cyklistą, poruszał się jeszcze przed wojną na rowerze. Były o nim takie legendy, że on mieszkał przed wojną w Warszawie, był związany z warszawskim środowiskiem. Były takie legendy, że z Warszawy jeździł do Krzemieńca na Wołyń albo do Zakopanego rowerem. Więc to w młodości takie trasy. Natomiast kiedy osiedlił się w Kluczborku w 1945, był już panem takim w średnim wieku, bo on urodził się w 1901 roku, więc w tych latach 40., 50., 60., a nawet jeszcze 70., czyli jako już całkiem starszy pan, jeździł na rowerze z Kluczborka do Opola na zebrania związkowe oraz na plenery, na przykład na plener w Paczkowie. Także to jest rower, który on przystosował sobie do przewożenia obrazów, przystosował sobie do tego, żeby służył jako sztaluga, więc te historie artystów też czasami są właśnie zaklęte w takich bardzo niezwykłych przedmiotach, nie tylko w obrazach, rzeźbach, grafikach czy w ceramikach. Druga wystawa, która pokazywała już nie chronologicznie, tylko może tak bardziej na zasadzie troszkę takich ciekawostek, troszkę jakichś takich dziwniejszych obiektów. To była wystawa w Galerii Muzeum Śląska Opolskiego, na której znalazły się rzeczy takie, o których może nie zawsze chcielibyśmy rozmawiać w tej 70-letniej historii. Na przykład obraz jednego z ważniejszych malarzy opolskich, Zenona Henryka Rachwalskiego, Dzieciństwo Janka Krasickiego. To są takie obrazy, które powstawały kiedyś. Albo na przykład Lenin pracujący w Poroninie, autorstwa Krzysztofa Buckiego, bardzo wybitnego opolskiego malarza. Więc jak się okazuje, zaglądamy tutaj za kulisy tych życiorysów PRL-owskich i tam jakieś takie różne, różne rzeczy też się odkrywały. No i wreszcie trzecia wystawa zorganizowana w Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków, wystawa aktualnych twórców. W tej chwili związek liczy około 100 członków, natomiast zdecydowało się na pokazanie swoich prac trzydziestu kilku. Czy to dobrze świadczy o kondycji związku, czy źle, no to w zasadzie jest do oceny. Też wydaje mi się, że może nie wszyscy w jakimś takim tempie dość ekspresowym byli gotowi, niemniej jednak mogliśmy mniej więcej zobaczyć, jak wygląda twórczość tych artystów w tej chwili.
Prezentując te wystawy, spotkaliśmy się też kilka razy, żeby wspominać taką historię. Spotkaliśmy się też na jeszcze jednej wystawie później, która bardzo wiele mówiła o dużej aktywności związku, która miała miejsce raz w okresie PRL-u w latach 70., kiedy Paczków po raz pierwszy został miejscem plenerowym i kiedy później reaktywowano tą działalność w latach od 2001 do 2017. Więc to tak naprawdę była bardzo taka okazała mozaika tej historii 70-lecia. I teraz na koniec kilka takich jakby moich pytań, czy uwag, czy wątpliwości, czy momentów zastanowienia, bo jednak wszystkie jubileusze są takim momentem, kiedy chcemy podsumowywać, kiedy chcemy mieć jakiś obraz syntetyczny, całościowy. Ja też stałam przed takimi zadaniami wcześniej, kiedy przygotowywałam tę monografię opolskiego środowiska, ale ona obejmuje tylko lata 45 do 83, więc tak naprawdę od 83 roku do dzisiaj, czyli te 40 ostatnie lat z tych 70 nie zostały opracowane, a ciągle są to te same pytania. Jak konstruować biogramy z bardzo, bardzo naprawdę mizernych źródeł, które są. Skąd brać archiwalia? I tutaj jest taka niespodzianka, że o ile jeszcze do tego 83 roku te archiwalia w miarę są zgromadzone, na przykład w Archiwum Państwowym, czy częściowo w siedzibie Zarządu Okręgu, o tyle archiwalia z lat 80., 90., po 2000 one praktycznie nie istnieją. I to jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę łatwiej nam jest ustalić pewne fakty, które miały miejsce dużo wcześniej, niż to, co się wydarzyło na przykład 30 czy 40 lat temu. Jest rzeczywiście bardzo, bardzo duża potrzeba, nie wiem, uporządkowania czy znalezienia w ogóle takich źródeł. Z nimi się bardzo, bardzo niefrasobliwie obchodzono. Do tego stopnia, że na przykład dość trudno jest ustalić, jeżeli nie mamy do czynienia z placówkami galeryjnymi, muzealnymi, a czasami także w tym przypadku, kiedy były jakie wystawy, bo tego typu dokumenty albo gdzieś zaginęły, albo są trudne do odnalezienia. Bardzo to też trudno było zrobić w stosunku do galerii związkowej, która działa już tak naprawdę od ponad 20 lat i bardzo trudno jest zestawić taki spis wystaw, które się tam odbyły. Więc takie drobne rzeczy, z których się powinna składać ta historia, dokumentacja fotograficzna, to jest następna rzecz, a jeszcze następna bolączka to jest nieopisana dokumentacja fotograficzna. Na przykład przygotowując wystawę o Paczkowie, oczywiście jest spora teczka ze zdjęciami, ale wszystkie zdjęcia są nieopisane i tak naprawdę nie wiadomo, która to jest edycja, z którego roku, kto jest na zdjęciu.
Po co ja to wszystko Państwu mówię? Po to, żeby zaapelować do wszystkich Państwa, że kiedy będziecie obchodzić któreś lecie, 70-lecie, jako pracownicy czy pracownice instytucji, jako członkowie i członkinie różnych stowarzyszeń, to wcześniej, zanim dojdzie do tego jubileuszu, dobrze by było na bieżąco swoją działalność dokumentować. To jest naprawdę niezwykle ważne. Nam się wydaje, że my wszyscy wszystko pamiętamy, wszyscy wszystko wiemy, wszyscy rozpoznajemy wszystkich na zdjęciach, ale mija kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat i te zdjęcia przestają nam cokolwiek mówić, a nieuporządkowane dokumenty albo się gdzieś rozchodzą, albo za naszych następców czasami bywają uznawane za mniej ważne. Także to jest taka moja refleksja poboczna z dokumentowania stowarzyszenia, które istnieje i ma się bardzo dobrze, ale tak naprawdę bardzo zaskakujące jednak w toku tych przygotowań do jubileuszu było dla mnie te trudności, które wynikły, jeśli chodzi o takie ustalenia pewnych tak naprawdę czasami zupełnie, zupełnie podstawowych faktów. Wracając do tego założycielskiego dokumentu, jak Państwo widzicie, rocznica mija tak naprawdę w dniu 18 grudnia i jak mi się wydaje, przed nami jeszcze jedna uroczystość jubileuszowa, bo na ten grudzień, na tego 18 grudnia rzeczywiście przewidziano jeszcze jakieś upamiętnienie, być może takie, które przybierze charakter materialny, czyli jakiegoś rodzaju takiej tablicy pamiątkowej. Natomiast póki co ten zestaw tych czterech wystaw, które Państwo zobaczyli, pokazywane przez całe lato w Opolu w różnych lokalizacjach, został w czasie ostatniej gali Nagród Kultury Miasta Opola wyróżniony nagrodą za wydarzenie kulturalne roku, także wydaje mi się, że bardzo dobrze rokuje to przynajmniej na następne 70 lat. Dziękuję bardzo Państwu. Została mi